Cracovia w świetnym stylu weszła w nowy sezon P K O B P Ekstraklasy z bilansem sześciu punktów po dwóch kolejkach. Pod wodzą nowego szkoleniowca, Luki Elsnera, krakowski zespół jest liderem P K O B P Ekstraklasy, prezentując efektowną i skuteczną piłkę. Tymczasem w czwartek klub ogłosił pozyskanie nowego napastnika. A oto oficjalny komunikat Cracovii. Kahveh Zahiroleslam dołącza do Cracovii na zasadzie transferu definitywnego jako wolny zawodnik. Napastnik podpisał dwuletni kontrakt z naszym klubem z opcją przedłużenia o kolejne dwa lata. Nowy nabytek zespołu to Amerykanin, który ostatnio reprezentował barwy ekipy Sint-Truidense, występującej w belgijskiej Ekstraklasie. Wcześniej występował między innymi w amerykańskich drużynach Yale Bulldogs oraz Chicago Fires M L S.